Witam wszystkich, ja jestem Dis, to jest Battlefield 4. Właśnie zamierzam sobie ustawić trochę fajnie broń, ale widzę, że nie ma zbytnio jak tego zrobić, mimo że mam już wyższy level. To zaczynamy na trybie dominacja, trybie, który moim ulubionym z Battlefielda trójki i jednocześnie idealnym na grę inżynierem, którego dzisiaj mam zamiar wam przedstawić. Od razu w tej części rozgrywki, bo będą cztery części z Battlefielda 4 bety, dokładnie, żeby omówić każdą z klas. I chciałem zacząć od inżyniera. Dlaczego inżyniera? Bo jest moją ulubioną postacią. Oczywiście większość z was to wie. Od czego zaczniemy? Od narzekania czy od pozytywów? Może lepiej od narzekania, żeby później mieć o czym pogadać, jeżeli chodzi o plusy. No ale od czego by tu zacząć narzekać? Może od... Nie wiem, czy prawidłowo, gdybym zaczął od narzekania na to, że jest małe podobieństwo między Mochem i między Battlefieldem trójką, na czwórką, dlatego że wiecie, te gry są na tych samych silnikach i nie mamy prawa narzekać na to, że te gry wyglądają podobnie, ze względu na to, że to jest po prostu niemoc, żeby te gry nie wyglądały podobnie, skoro i tak używają tego samego silnika graficznego i fizycznego i tak. Na razie nie natknąłem się na jakieś większe bugi, może nauczyli się czegoś po poprzedniej becie, żeby lepiej ludziom pokazać coś, co już jest prawie gotowym produktem, a nie robić tylko beta testy serwerów, czy nagle Battlefield będzie w stanie, czy Battlelog będzie w stanie utrzymać tyle osób. No i powiedzmy, że to im się udało. Na razie mnie nie wywaliło z żadnej gry, nie zauważyłem ani jednego buga, ale wielu graczy nie może się w ogóle dołączyć do żadnej rozgrywki. Przypuśćmy, za TV ma problemy, nie może w ogóle grać w grę. Zacząłbym narzekać również od HUD-a. Bardzo nieprzyjemny jest HUD. To wszystkie rzeczy tutaj, które są, one praktycznie nie zwracają na siebie uwagi, więc nie dezorientują podczas gry, ale spójrzcie na to, spójrzcie na to i spójrzcie na to. Czy gdyby tutaj był przeciwnik, byłbym w stanie go zauważyć? No oczywiście nie, gdyby było jeszcze na czerwono, to tym bardziej, bo czerwony bardziej by zwrócił moją uwagę niż przeciwnik, który jest zamaskowany z jakimś moro chodzi. No i niestety w tym momencie DICE mnie strzeliło sobie w kolano, dlatego że powinni zrobić takie coś, co by pozwoliło na, nie wiem, transparentne, czy nie przeźroczyste punkty, cokolwiek, co nie będzie zwracało na siebie uwagi, bo tu nie chodzi o to, żeby w jakiś sposób oszukiwać w tej grze, tylko o to, kurde mać, no nie chcę umrzeć, frajer tępy. Tylko to po prostu chodzi o to, że umiliłoby mi to rozgrywkę, przynajmniej. Tu jest bardzo ładna minimapa. W końcu minimapa jest taka fajniejsza. Teraz mogę przynajmniej sobie sprawdzić, co się gdzie dzieje, poczekać, zespawnować się w dobrym momencie, może na którymś z moich ludzi się mogę zespawnować. I tadam, jestem na którymś z moich ludzi, jesteśmy na dachu, znaczy na tej takim czymś w rodzaju wiatrołapa. A jestem człowiekiem demolką, tak by the way. Poł! Zabity, pięknie, wiem, jestem nobem z granatnikiem i zabijam ludzi zamiast czołgi.
Ale bardzo przyjemnie się gra, to muszę przyznać. Bardzo mi się przyjemnie grało w Mocha i tu mi się bardzo też również gra przyjemnie. Gdyby w Mochu nie było bugów, to również byłby idealną grą i bym grał ją dzisiaj. Ale jak widzicie, teraz Battlefield 4 skradnie moje serce. Ale miałem jeszcze trochę ponarzekać i nie skończyłem narzekać. W filmie o Reconie będę mówił o tym, jak bardzo DICE nie zna się na treningach snajperskich i na tym, że z jednym strzałem snajper potrafi zabić człowieka. I nie tylko strzelając w głowę, bo do cholery, po co mam strzelać komuś w głowę, skoro trafiając w klatkę piersiową, gdzie mogę przebić serce, mogę przebić płuco, wszystko, to i tak zabiję, i tak zabiję, ale nie, musimy strzelić w głowę, żeby zabić. No proszę bardzo, i jeszcze, jeszcze więcej was tutaj matka nie miała, prawda? Ile jest 12 na 3, to i tak za mało, żebym był królem BF4. No ale standardowo, pomyślcie. Ludzie narzekali, że snajperki są takie słabe w BF-ie trójce. Dobra, dali nam trochę mocniejszą snajperkę, która zabija na jeden shot, ale później ludzie zaczęli krzyczeć, że ona jest nobska i bla bla bla, nikt nią później nie grał, bo tacy jak ja później nie lubią, kiedy są nazywani nobami przez to, że grają mocniejszą bronią, a później tak robią ostry hardcore <laughs> najsłabszą bronią, a to nie jest istotne. I EA mógł na początek dać nam jakąś fajną snajperkę, wiadomo, byłoby dobrze. Ale wracając do inżyniera. W inżynierze bardzo mi się spodobało to, że już nie jest taki OP jak w BF-ie trójce. Pamiętacie UMP w BF-ie trójce i pamiętacie mój gameplay prawdopodobnie, w którym chodziłem i zabijałem, chodziłem i zabijałem. A więc tu nie tylko o inżyniera chodzi, ale o same SMG-ki. Nie wiem, czy SMG-ki są dostępne dla innych klas również, ale mi chodzi tutaj głównie o to, że SMG-ki już nie są snajperskimi broniami, tak jak to było w BF-ie trójce. Gdzie on jest, gdzie on jest? Nieważne. Patrzcie, quick event! Event! I zamknąłem, prawie zamknąłem i prawie wygraliśmy dzięki temu. He, żartowałem. Podobają mi się te nagłe, nagłe rzeczy, które się dzieją na mapach. Bardzo fajna sprawa. Przynajmniej można zmienić wynik meczu dzięki jednemu guzikowi. O, i są na dachu. Zaraz wam pokażę, jak wejść na dach. Właśnie, miałem wrócić do samych SMG-ków. SMG-ki już nie strzelają na super nie wiadomo jaką odległość magiczną, więc już jest przyjemnie grać. Teraz to tylko assaulty mają nie wiadomo jaki zasięg. Idziemy na górę. Ktoś idzie ze mną? Nie idzie ze mną. Lecimy do windy. Ta winda nie jedzie na górę, tylko wam się zdaje, że ona jedzie na górę. To jest po prostu teleport znany z silnika Unreal. Bo po co robić zbędne tekstury do szybu windy? Może jak kucnę, to będę trochę lepiej strzelał. A on tam chodzi, on tam chodzi. Zaraz się nim zajmę porządnie. Zaraz to wybuchniemy. We dwóch tutaj zrobimy ładną demolkę. Ojć! Strzeliłem w naszego. Na szczęście to nie tryb hardcore, nic mi się nie stało. O, drabinka również jest. O!
Jest! Jopa. Jopa. Jak widzieliście właśnie, pierwszy bug się objawił, zostałem wyrzucony z gry, ale to przez to, że została zakończona sesja gry! Wow, wow, już w reakcji, już w reakcji, tak z samego początku. Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo, zabiłem pierwszą osobę na tym serwerze. Wbiłem sobie tak, o, żeby dokończyć grę, bo nie dam wam 6-minutowego materiału, nie jestem takim hapolem. Ale wracając do tego, co mówiłem wtedy, nie pamiętam, co mówiłem, ale zacznę mówić teraz o bugu, który sprawia, że ludzie w ogóle nie mogą grać, między innymi Zativi, z którym miałem nagrywać tyle razy tego BF-a teraz. A on tutaj jest, ja to wiem, on to wie. Znaczy on na pewno wie, że tu jest. Gorzej ze mną, bo nie wiem, gdzie teraz kolejny wróg jest. Ale właśnie, jest pewien bug, który nie pozwala ludziom grać. Można to zrobić poprzez edycję plików w Documents and Settings, coś, znaczy w folderze Documents and Settings, coś tam w BF-ie można zmienić Graphics Overlay, Quality, coś w tym stylu. Mi to na razie nie grozi, bo nic mi się nie dzieje. Ale Zativi i wiele innych osób na forum, widziałem Battleloga, miało ten problem. Mnie by to bardzo zirytowało, szczególnie że Zativi zapłacił 200 za preordera i specjalną edycję. Czyli też zapłacił teraz za tę grę. Oj, nie gramy Assaultem, a powinniśmy grać inżynierem. Dobra, zaraz zmienimy klasę na spokojnie. I wszystko wróci do normy. I dalej będzie prowadzony odcinek. Niestety mała przerwa ze względu na bug, który wywalił mnie z serwera i 31 graczy. Ajdź! Osłony w tej grze nie istnieją, tak by the way. Wystarczy jeden granat i już tej osłony nie ma. Może i to fajnie. Czy strzeli do mnie z góry? Nie. Dach jest zajęty przez naszych. Patrzcie to! Tuby! <laughs> Niestety tuby są tutaj trochę takie OP. I tak jakby 4 tuby na raz z dachu równa się śmierć. Czasami jedno wystarczy, jak wystarczy, by nas trochę trafił tak fajnie i wtedy bum, cyfyk, i Disowskyy nie żyje. Rolety z... A, chciałem coś powiedzieć o roletach, ale zostało mi to przeszkodzone przez tego cwela. Otworzymy rolety i zaraz się zabawimy. No leż! Cwelu. P. Mam nadzieję, że przynajmniej w tej grze nadrobimy statystyki i będzie o wiele lepiej niż w poprzedniej. Już mnie nie wyrzuci tym razem, bo to byłoby bardzo chamskie. Ej, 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 tam są ludzie. Pa! Pum! Już nikogo nie ma. A jeżeli by był, to zostałby zniszczony przez moją pompę. Znaczy przez moją tubę. Pum! Latająca tuba ciągle krąży mi nad głową.
Ajajajajaj! Zapomniałem, że w BF-ie się nie opłaca celować z celownika, którym mamy tutaj, do którego mamy tutaj dostęp. Oczywiście na początek mamy dostęp do celownika Kobry chyba, ale ja Kobrą nie strzelam, dlatego że wolę taki zwykły celownik. Zativi właśnie mi wspomniał, jak zedytować tamtą jedną rzecz, o której przed chwilą wam mówiłem, ale dopiero mu napiszę, jak skończę nagrywać. Jaki jestem hapolem. Uhu! O! Nie, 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 i dupa, i z mojego dachu nici, i z mojego misternego planu również nici. Tu zaraz coś przebiegnie. Nieważne, nie będę... O, nie mam już amunicji, czyli zaraz tak zginę. Więc zgińmy z honorem, zabijając jeszcze jedną osobę. I tak oto wracam na inżyniera. Nie wiem tylko, co zrobić, żeby odblokować jakąś broń, bo patrzcie, nie mam żadnej broni. Mogę sobie shotgun, karbin AK-5C, ACWR będzie, więc ale będę miotał, będzie miotać nią jak szatan, ale na razie idziemy po prostu zwyczajnie. Ta minimapka jest naprawdę świetna, wiem, gdzie się mogę zrespić, wiem, co mogę zrobić. Wiem, gdzie jest niebezpiecznie i w końcu rozwiązali ten problem, bo wcześniej jak widzieliśmy tylko kamerę zza pleców naszego kolegi z drużyny i umarłem. Psia jego mać. Nie widzieliśmy mnie tak jakby... Minimapka była taka jak wielkości jak to i to mi przeszkadzało i nic nie widziałem praktycznie. Teraz jest wszystko pięknie, więc DICE naprawił naprawdę wiele rzeczy. Trochę o kilku rzeczach zapomniałem, między innymi o tym snajperze, o tych powiedzmy magicznych hadach. Dobra, boom. Przeżył. To dobijemy go jeszcze jednym takim porządniejszym ciosem. Boom! Okej, chyba już stamtąd uciekł. Właśnie o to mi chodziło, żeby go stamtąd wypłoszyć. A ja tym razem może dojdę na dach i dojdę na drugą stronę, żeby zrzucić się ze spadochronu i pokazać wam typową akcję niczym James Bond! Nikogo nie ma w pobliżu. Przeciwnicy! Jeszcze więcej was tu jest? Okej, na razie może tak sobie od niego postrzelam. I z której strony wyjdziesz, kolego? Oj, widzisz z tej strony, okej. O, mam snajpera, on mi naprawdę pomoże, na pewno pomoże. On już go zauważył, zaraz go zabiję, ja go posłaniam, aha.
Не так
Więc tyle, jeżeli chodzi o mojego snajpera. Skacz, tańcz, tańcz, tańcz! <laughs>
Опять, короче, всех
Bardzo mi się to spodobało, jak zaczął tańczyć. Czy ja słyszę...
абсолютно
Czy ja słyszę czat głosowy?
ту же самую игру.
Tak, panie moi mili, to jest czat głosowy w Battlefieldzie. O tym nie wiedziałem. Szczerze powiem, nie wiedziałem. Czytałem wszystko, co można czytać o BF-ie, ale nie wiedziałem o tym, że jest czat głosowy. I czat głosowy w składzie jest czymś świetnym po prostu. Teraz mogę normalnie grać z ludźmi na polskich serwerach i już będę widział różnicę między graniem na polskich a zagranicznych. Bo w końcu będą mnie rozumieli. A bo nawet na zagranicznych nie rozumiem angielskiego. Nie martwcie się, nie tylko w Polsce nauka angielskiego tak źle wychodzi ludziom. Ktoś tam zamknął drzwi, ja wiem, że już tutaj jest. Ktoś tu jest.
A, to nasz, widzicie? Z państwa, nie? Te drzwi, zamykanie tych drzwi to niby taki mały szczegół, a potrafi dupę uratować. Chociaż przeceniłem teraz możliwości pojemności mojego magazynka. Tak jak dziewczyna ostatnim razem powiedziała mi, że przeceniłem pojemność mojego portfela. To jak widzicie, niestety trochę mało amunicji mam. Nie starcza to, żeby zabić więcej niż jedną osobę. Na szczęście tego zabiłem. Ale to tylko poprzez mój piękny refleks i zabicie i wszystko, co jest związane ze mną i zajebistością.
Он не объясняет того.
Przydałaby się amunicja w końcu. Widzę gdzieś tam jakiś pistolet na mapie. Może jak tam dojdę, to dostanę ammo. W następnym odcinku prawdopodobnie zagram Reconem. I o ile się uda tak szybko nagrać Recona. Ale mam nadzieję, że wam się spodobało, bo już kończymy grę! Patrzcie, co tu się stanie. Na Conquestie to widziałem. To zaraz O. Zabili mnie. Ale ostatniej akcji niestety nie zrobię. Ale mam nadzieję, że wam się spodobało, bo grałem na dwóch serwerach bardzo ładne statystyki i bardzo ładnie, mam nadzieję, wam pokazałem to, jak działa mechanika tej gry. Jeżeli chcecie sami się czegoś dowiedzieć w tej grze, no to polecam wam zagrać. Ale upewnijcie się, czy wasz komputer spełnia wymagania na tyle, żeby nie mieć tych magicznych bugów, które tam pojawiły się ostatnio w BF-ie. I oto koniec gry. Mam nadzieję, że się spodobało. Jeżeli wam się spodobało, to zostawcie łapkę w górę i podajcie znajomym. Oczywiście żebrak mode, on się włączył. Ale jeszcze jest jedna ważna rzecz. Czekamy na tabelę. Oczywiście pierwszy nie jestem, no niestety. Bywa w życiu. Jestem niestety piąty. Ale gdybym dołączył na początku tego serwera, to myślę, że skończyłbym na pierwszym miejscu z nie wiadomo jaką ilością fragów. Unlocks, ja tylko dostałem flashlighta, normalnie pięknie. I za niedługo odblokuję film 9.2 Stinger. Ale zobaczenia kolejnym razem, mam nadzieję, że się spodobało. Ciao!